Czasami życie zdaje się prowadzić nas krętymi, powtarzającymi się ścieżkami, niemal tak, jakbyśmy byli uwięzieni w cyklu, który uparcie nas testuje. I jeszcze bardziej tajemnicze jest, gdy ten cykl objawia się poprzez jakąś osobę, kogoś, kto się pojawia, zostaje lub wraca, jak natarczywe echo przeszłości lub lustro naszych najgłębszych ran. Carl Jung, szwajcarski psychiatra i ojciec psychologii analitycznej, nie uważałby tego za zwykły zbieg okoliczności. Dla niego spotkania międzyludzkie niosą w sobie siłę przeznaczenia lub, jak wolał to nazywać, synchroniczności. Te pozornie przypadkowe, ale głęboko znaczące połączenia, które ujawniają ukryte aspekty naszej psychiki. Gdy wszechświat zdaje się upierać, że musisz zakończyć lub przetransformować swoją relację z kimś, to nie jest kara, to objawienie. Ta osoba może aktywować w tobie nieświadome wzorce, niezabliźnione rany lub aspekty cienia, z którymi trzeba się zmierzyć. I dopóki tego nie zrobisz, pewne wydarzenia będą się powtarzać. Konflikty będą trwać, spokój będzie uciekać, emocje będą się nasilać, a znaki będą się mnożyć. To tak, jakby wszechświat mówił: dopóki nie zrozumiesz, czego musisz się tutaj nauczyć, te rzeczy będą się dziać. Jung mówił, że to, z czym nie zmierzymy się w nieświadomości, manifestuje się w przeznaczeniu jako fakt. Dlatego, jeśli w twoim życiu jest ktoś, kto zdaje się wywierać nieproporcjonalny wpływ na twoje uczucia, reakcje czy poczucie kierunku, to prawdopodobnie ta relacja jest symboliczną sceną konfrontacji z twoimi jeszcze niezintegrowanymi częściami. Osoba ta staje się archetypem. Może reprezentować nieobecnego ojca, nadopiekuńczą matkę, wyidealizowanego kochanka czy archetypowego zdrajcę. Intensywność więzi ujawnia, że nie mamy do czynienia tylko z drugim człowiekiem, mamy do czynienia z częścią nas samych, projektowaną na tego drugiego. I tu jest kluczowa kwestia. Dopóki będziesz opierać się wezwaniu do transformacji, które niesie ze sobą ta relacja, życie będzie dbać o powtarzanie lekcji. Możesz zmienić miasto, przyjaciół, miłości, ale istota doświadczenia będzie się powtarzać. Ponieważ prawdziwa praca nie jest zewnętrzna, jest wewnętrzna. Musisz zobaczyć, co ta osoba odzwierciedla. Być może jest tam, by pokazać ci, jak bardzo musisz jeszcze postawić na swoim, a może po to, by ujawnić, jak bardzo jeszcze ustępujesz, milczysz, czekasz. Być może reprezentuje ona emocjonalne uzależnienie, nierozwiązane pragnienie, ranę opuszczenia lub iluzję kontroli. A wszechświat, który nie jest systemem karzącym, lecz symbolicznym, będzie nadal powtarzał te sygnały. Nie jako karę, ale jako mapę. Mapę, która wskazuje do wewnątrz.
Mapę, która mówi, jesteś gotów zobaczyć? Jung nauczył nas, że każda relacja jest w pewnym stopniu tańcem projekcji. Nie widzimy drugiego człowieka takim, jaki jest, ale takim, jacy my jesteśmy. Zwłaszcza gdy połączenie jest intensywne, trudne do zerwania lub obciążone sprzecznościami emocjonalnymi, to, co jest na szali, rzadko dotyczy tylko teraźniejszości. To plątanina przeszłych uczuć, nierozwiązanych doświadczeń, obrazów rodzicielskich i symboli archetypowych, które ubierają postać drugiego człowieka w nasze własne nieświadome historie. Dlatego pewne osoby zdają się nas prześladować przez całe życie, nawet gdy racjonalnie wiemy, że powinniśmy byli już pójść dalej. Wszechświat w tym sensie nie próbuje nas do nich przywiązać. Próbuje nam pokazać coś, co wciąż jest uwięzione w nas samych. Upór pewnych wzorców, powrót określonych osób, a nawet przeszkody, które powtarzają się w ich obecności, są symbolicznymi manifestacjami psychiki próbującej uwolnić się z własnych labiryntów. Psychologia analityczna uważa, że nieświadomość zbiorowa działa poprzez uniwersalne obrazy, archetypy. Kiedy angażujesz się w relację z kimś, kto intensywnie aktywuje twoją strukturę emocjonalną, możliwe jest, że ta osoba reprezentuje dla ciebie jeden z tych archetypów. Na przykład archetyp zranionego kochanka, zbawcy, zdrajcy lub animy, animusa, te wewnętrzne obrazy wyidealizowanej męskości i kobiecości, które kształtują nasze pragnienia, oczekiwania i frustracje miłosne. Dopóki nie zakończysz tego cyklu, dopóki nie zrozumiesz roli, jaką ta osoba odgrywa w twoim procesie indywiduacji, czyli stawania się tym, kim naprawdę jesteś, pewne rzeczy będą się działy. Możesz próbować racjonalizować sytuację, usprawiedliwiać swoje postawy, a nawet szukać zewnętrznych porad, ale jeśli nie nastąpi prawdziwa integracja wewnętrzna, to wszystko będzie tylko półśrodkiem, a wszechświat nie milczy. Mówi poprzez milczenie drugiej osoby, poprzez powtarzające się kłótnie, frustrujące spotkania, bóle, które rozbrzmiewają znajomo. To tak, jakby mówił, jeszcze nie koniec, bo jeszcze nie zrozumiałeś. I to nie jest okrutna wiadomość, to zaproszenie. Wezwanie do dojrzałości psychicznej, do konfrontacji z cieniem, do reintegracji zdysocjowanych aspektów ja. Wielu wierzy, że rozstanie z kimś trudnym oznacza porażkę. W ujęciu Junga może być dokładnie odwrotnie. Może to być wyzwolenie.
Ale nie wystarczy odejść z relacji. Trzeba wyjść z niej przekształconym. W przeciwnym razie powtórzysz wzorzec z innym nazwiskiem, inną twarzą, ale z tym samym scenariuszem. Prawdziwy koniec nie jest zewnętrzny, jest wewnętrzny, a wszechświat będzie szeptał lub krzyczał, dopóki ten koniec się nie spełni. Pozostaje pytanie, co w tobie wciąż jest zaplątane w tę osobę? Jaka część ciebie jest projektowana i wymaga uratowania? Jeśli to coś w tobie otwiera, napisz w komentarzach: już rozpoznaję ten cykl i zostań ze mną. To, co będzie potem, może zmienić wszystko. Zadanie prawdziwego odcięcia się od kogoś, zwłaszcza gdy istnieją głębokie więzi bólu, miłości czy oczekiwań, wymaga więcej niż siły woli. Wymaga samopoznania. Jung nazywał ten proces indywiduacją, ścieżką integracji między świadomością a nieświadomością, gdzie jednostka uczy się stawać całością, rozpoznając i akceptując własne cienie. I właśnie w tym punkcie wiele relacji staje się żyznym gruntem dla wzrostu lub dla destrukcyjnych powtórzeń. Jeśli wszechświat zdaje się wysyłać natarczywe sygnały dotyczące tej osoby, być może dlatego, że działa ona jak portal. Nie cel sam w sobie, ale środek, dzięki któremu możesz zobaczyć ukryte w sobie warstwy. Zazdrość, kontrola, potrzeba akceptacji, strach przed porzuceniem, niedosyt walidacji – to wszystko może być aktywowane przez te relacje. I to wszystko jest cenną informacją. Kiedy czujesz się uwięziony w kimś, to, co jest naprawdę uwięzione, to część ciebie jeszcze nieprzetworzona. Upór wszechświata w tym sensie nie dotyczy drugiej osoby. Dotyczy ciebie. Relacja jest tylko lustrem. Jak mawiał Jung, tylko to, czym naprawdę jesteśmy, ma moc nas uzdrowić. Ból, który odczuwasz w obecności tej osoby lub próbując się od niej odsunąć, jest symptomem czegoś głębszego. Zerwania z twoją esencją, z twoim centrum, z twoją prawdą. I dopóki to odzyskanie nie nastąpi, doświadczenia będą się powtarzać jako zewnętrzne odbicie tego, co musi zostać wewnętrznie ponownie wyrównane. Dlatego często wszechświat zaczyna usuwać rzeczy z twojej drogi, gdy ty pozostajesz uwięziony w tej relacji. Entuzjazm znika, okazje się oddalają, energia życiowa się wyczerpuje.
Nie dlatego, że jesteś karany, ale dlatego, że życie próbuje stworzyć przestrzeń, abyś mógł zobaczyć to, czego nie widzisz. Opór przed wyjściem z tego cyklu jest często nieświadomym strachem przed konfrontacją z pustką. Tym momentem, w którym nie ma już rozpraszaczy i wszystko, co pozostaje, to twoja własna dusza, prosząca o wysłuchanie. W wielu przypadkach przywiązanie do relacji wynika z mylenia intensywności z miłością, dramatu z głębią, bólu z głębią emocjonalną. Ale prawdziwa miłość, ta, która wyzwala, nie więzi, nie wyczerpuje, nie warunkuje. Prawdziwa miłość rozszerza, oświeca, transformuje. Jeśli ta osoba bardziej cię wysysa niż wzbogaca, jeśli więź naznaczona jest lękiem, a nie wzajemnym wzrostem, być może to nie jest miłość. Być może to przywiązanie przebrane za pasję, strach ukryty za przeznaczeniem. Prawda jest taka, że wszechświat będzie nadal mówił. Może mówić poprzez chorobę emocjonalną, załamanie, powtarzający się sen, nagły wgląd. I gdy w końcu zdecydujesz się słuchać, nie tylko uszami, ale duszą, rzeczy zaczną się zmieniać. Nie dlatego, że zmienił się ktoś inny, ale dlatego, że zmieniłeś się ty. To ciekawe, jak często w życiu mylimy wytrwałość z lojalnością emocjonalną. Wierzymy, że naleganie na kogoś to akt odwagi, podczas gdy w rzeczywistości może to być wyraz niedojrzałości psychicznej. Jung ostrzegał nas przed tym, twierdząc, że ego, ta świadoma i racjonalna część umysłu, często próbuje utrzymać kontrolę nad sytuacjami, które mogą być rozwiązane tylko na innym poziomie – symbolicznym, nieświadomym, duchowym. Pozostanie uwięzionym z kimś, kogo wszechświat już sygnalizuje, że nadszedł czas, by puścić, może nie być miłością. Może być strachem. Strachem przed zmierzeniem się z samotnością, strachem przed konfrontacją z własnym cieniem, strachem przed uznaniem, że przyzwyczailiśmy się do bólu. I w tym procesie rozwijamy swego rodzaju krótkowzroczność egzystencjalną. Wolimy toksyczne znane od wyzwalającego nieznanego. Dlatego wszechświat zaczyna działać. Czasami w subtelny sposób, innym razem gwałtownie. Rozmowy stają się męczące, spotkania stają się napięte, chwile spokoju są rzadkością. Nie chodzi o to, że świat jest przeciwko tobie, to twoja psychika próbuje się uwolnić z więzienia przywiązania. A jak Jung doskonale rozumiał, ten konflikt między świadomym pragnieniem a nieświadomą potrzebą generuje cierpienie. Ale to cierpienie jest również portalem, zaproszeniem do transformacji. Pozostając z kimś z nieświadomego przywiązania, ryzykujesz utratę siebie. Twój blask maleje, twoja intuicja słabnie, twoja witalność się rozprasza.
I to wszystko są symptomy wewnętrznego rozłączenia, ponieważ życie w swojej symbolicznej mądrości usuwa to, co przeszkadza nam rosnąć. A jeśli ta osoba stała się przeszkodą w twoim wzroście, w twoim wewnętrznym rozkwicie, to jej obecność staje się nie do utrzymania. Jung nazywał ten proces kryzysem transformacji. To wtedy dusza decyduje się rosnąć, nawet jeśli ego się opiera. A ten wzrost zawsze wymaga ceny, poświęcenia iluzji. Miłość, którą wyidealizowałeś, historia, którą projektowałeś, przyszłość, którą sobie wyobrażałeś, to wszystko może potrzebować umrzeć, aby mogło narodzić się nowe. I ten proces jest bolesny, tak, ale jest również głęboko wyzwalający. Zerwanie z kimś, kogo kochamy lub wierzymy, że kochamy, nie jest koniecznie końcem. Może być prawdziwym początkiem, ponieważ dopiero gdy cykl kończy się świadomie, przekształca się on w mądrość. W przeciwnym razie powtarza się, tylko z nowymi postaciami. Więc jeśli czujesz, że wszechświat próbuje ci coś pokazać w związku z tą osobą, zwróć uwagę. Jakie wzorce się powtarzają, jakie bóle są stałe, czego ta relacja próbuje cię nauczyć o sobie. I, co najważniejsze, czego jeszcze boisz się stracić, jeśli ta osoba odejdzie? Koniec więzi nie jest końcem miłości, jest początkiem miłości własnej. Istnieje kluczowy moment w każdej podróży do samopoznania, w którym podmiot staje przed fundamentalnym dylematem: pozostać uwięzionym w tym, co zna, czy otworzyć się na nieznane, które woła. W kontekście relacji, która już wyczerpała swoją funkcję psychiczną, ten dylemat manifestuje się jako wewnętrzna walka między duszą, która woła o wolność, a ego, które błaga o bezpieczeństwo. I w tym punkcie wiele osób czuje się sparaliżowanych, żyjąc w stanie emocjonalnej stagnacji, podczas gdy wszechświat zwiększa głośność sygnałów. Carl Jung wierzył, że każde spotkanie ma cel ewolucyjny. Nic, absolutnie nic, nie jest przypadkowe, jeśli chodzi o ludzką duszę. Nawet cierpienie ma swoją rolę. Budzenie uśpionych części świadomości. Uparty pobyt z osobą, która już nie rezonuje z twoją podróżą, jest formą odrzucenia wezwania do ewolucji. A cena tego jest wysoka. Powtórzenie. Dopóki nie zaakceptujesz, że coś musi się zakończyć, wszechświat będzie działał jak uporczywe lustro. Te same problemy pojawią się w nowych formach, te same konflikty powrócą w nowych szatach, a ty będziesz przeżywać wieczne déjà vu kogoś, kto wie, że już przez to przechodził, ale nie nauczył się wystarczająco, by pójść dalej. To jest prawo symbolicznego powtórzenia, jedna z najbardziej okrutnych i skutecznych form psychologicznego uczenia się.
W tym miejscu wkracza pojęcie cienia, być może jeden z największych wkładów Junga. Cień reprezentuje wszystko, co w sobie negujemy. Cechy, pragnienia, lęki, impulsy, które uważamy za niedopuszczalne. I często projektujemy ten cień na innych. Osoba, z którą czujesz się uwięziony, może być w rzeczywistości odbiornikiem twojego własnego cienia. Wydobywa na światło dzienne to, co wolisz ignorować w sobie. Niepewność, manipulację, potrzebę kontroli, strach przed porzuceniem. Zobaczenie tego jest bolesne, ponieważ oznacza przesunięcie uwagi z drugiego człowieka i skierowanie jej na siebie. Ale jest to również pierwszy krok do uzdrowienia. Kiedy zrozumiesz, że nie cierpisz z powodu drugiego człowieka, ale z powodu tego, co ten drugi człowiek reprezentuje w tobie, wtedy możliwość transformacji staje się realna. W tym momencie wszechświat zaczyna zmieniać swój język z krzyku na szept, z oporu na przepływ. Zerwanie z kimś na tym poziomie to więcej niż zakończenie relacji, to zakończenie wzorca. I często dzieje się to tylko wtedy, gdy ból pozostania staje się większy niż strach przed odejściem. Wyzwolenie jest zatem nie tylko aktem odwagi, jest aktem świadomości. Ponieważ uwalniając się od tej osoby, nie tylko kończysz historię, otwierasz przestrzeń dla narodzin nowej wersji siebie. I wszechświat w końcu się uspokaja. Ponieważ lekcja została nauczona. Przebudzenie świadomości, że pewne relacje nie powinny trwać, nie następuje z dnia na dzień. To proces powolny, czasem cichy, innym razem gwałtowny i naznaczony bólem. Ale jest w nim coś głęboko duchowego. Zmusza nas do wybrania siebie. Nie w sposób egoistyczny, ale jako akt wierności duszy. A kiedy Jung mówił o indywiduacji, odnosił się właśnie do tego, stawania się tym, kim jesteś, integrując światło i cień, ból i pragnienie, przeszłość i przyszłość. W tym momencie wszechświat staje się bardziej wyraźny. Zaczyna usuwać z twojego życia wszystko, co nie jest zgodne z twoją esencją. Może się wydawać, że wszystko się rozpada. Tracisz zainteresowanie rzeczami, które lubiłeś. Równoległe relacje się rozpadają, plany zawodzą, nawet twoje ciało zaczyna wykazywać oznaki wyczerpania. Dzieje się tak, ponieważ utrzymywanie się w relacji, która nie rezonuje z twoim prawdziwym ja, wymaga zbyt dużo energii. To jak wiosłowanie pod prąd własnej duszy. To, co wielu nazywa pechem lub kryzysem, może być w rzeczywistości procesem oczyszczania. Życie oczyszcza teren, abyś mógł odrodzić się.
Jung, badając procesy alchemiczne jako metaforę transformacji psychicznej, mówił o nigredo, fazie całkowitej ciemności, rozkładu, gdzie wszystko wydaje się stracone. Ale to właśnie ta faza poprzedza odrodzenie. Innymi słowy, ból, który teraz odczuwasz, jest glebą, na której może wykiełkować nowa tożsamość. Osoba, od której musisz się uwolnić, nawet jeśli część ciebie wciąż ją kocha, spełnia pewną rolę. Jest katalizatorem. Została wysłana lub przyciągnięta, by skonfrontować cię z tym, czego najbardziej się boisz: utratą, odrzuceniem, zdradą, samotnością. I za każdym razem, gdy te lęki się pojawiają, masz dwa wyjścia. Albo powtarzasz cykl i więzisz się w nim, albo spoglądasz do wewnątrz i pytasz, czego to próbuje mnie nauczyć. Wyzwolenie nie zaczyna się od końca związku. Zaczyna się od decyzji o zaprzestaniu zdradzania siebie. A to jest głęboko wymagające, ponieważ wymaga radykalnej uczciwości. Musisz przyznać, że pozostałeś tam, gdzie nie było już możliwości wzrostu. Że ignorowałeś sygnały, że akceptowałeś okruszki, że romantyzowałeś obietnice, że używałeś drugiego jako emocjonalnej kuli. Nie po to, by się obwiniać, ale by się uwolnić. Bo tylko gdy rozpoznamy nasze nieświadome wybory, możemy dokonywać nowych, świadomych wyborów. Wszechświat wtedy nie musi już krzyczeć, ponieważ echo twojej własnej świadomości staje się jasne i w tej nowej ciszy zaczynasz słyszeć coś innego, swoją intuicję, swoją wolę, swoje powołanie. Tę część ciebie, która zawsze znała drogę, ale była stłumiona przez strach przed utratą. Zauważ, nie jest wymagane, abyś nienawidził tej osoby, ale abyś ją uwolnił i uwolnił siebie, bo to, co mieliście, już spełniło swoją funkcję. Pozostanie teraz służy tylko stagnacji, a nie miłości. Gdy zaczynasz się oddalać emocjonalnie i duchowo od tej osoby, ujawnia się nowy etap procesu. Żałoba po tym, czego nie było. To żałoba cicha, trudna do wyjaśnienia, bo często nie ma konkretnej straty. Jest koniec iluzji, koniec scenariusza, który napisałeś sam, pielęgnując oczekiwania, których być może drugi człowiek nigdy nawet nie obiecywał spełnić. Jung mawiał, że duża część ludzkiego cierpienia pochodzi z oporu wobec rzeczywistości. I w tym punkcie mierzymy się z jednym z największych bólów. Zaakceptowaniem, że to, czego pragnęliśmy, nie było realne, a przynajmniej nie było wykonalne. Relacja, którą wszechświat prosił, byś odpuścił, nalegając sygnałami i dyskomfortem, miała pewien cel. Nie po to, by cię zniszczyć, ale po to, byś dotknął najgłębszych warstw siebie. A kiedy dotykasz tych warstw, życie wokół zaczyna odzwierciedlać tę zmianę. Zbliżają się inni ludzie, o innej wibracji. Wybory stają się bardziej świadome.
Reakcje emocjonalne, mniej impulsywne, ponieważ teraz nie żyjesz już dla drugiego, żyjesz z własnego centrum. Co dzieje się wtedy z obrazem tej osoby, która kiedyś była wszystkim? Staje się on mniejszy. Nie z pogardy, ale dlatego, że ty rośniesz. Przestaje zajmować centralne miejsce w psychice. Może wciąż wspominasz z czułością, może z neutralnością, może z lekkim nostalgicznym bólem. Ale różnica polega na tym, że teraz patrzysz na ten rozdział życia z perspektywy. Widzisz, że to nie był błąd. To była droga. Droga, która zaprowadziła cię z powrotem do domu. Jung mówił o znaczeniu nadawania sensu cierpieniu. Nie wierzył w życie bez bólu, ale w życie, w którym ból miał swój cel. I to właśnie to doświadczenie może dla ciebie oznaczać portal do dojrzałości emocjonalnej. Bo teraz rozumiesz, że kochanie kogoś nie oznacza zanikania siebie. Że pozostanie w relacji nie jest dowodem miłości, ale strachu, jeśli to pozostanie kosztuje cię wewnętrzny spokój. Że pasja bez świadomości to tylko powtarzanie starych ran. Ta świadomość jest prawdziwym uzdrowieniem. I z nią zaczynasz pielęgnować nowy rodzaj miłości, bardziej spokojny, bardziej kompletny, bardziej realny. Miłości, która rodzi się od wewnątrz na zewnątrz. Która nie szuka wypełnienia pustki, ale dzielenia się pełnią. Miłości, która szanuje granice, która słucha ciszy, która wie, kiedy zostać, a kiedy odejść. A potem dzieje się coś jeszcze piękniejszego. Przestajesz obwiniać wszechświat. Bo zdajesz sobie sprawę, że nie karał cię ani nie testował. Uczył cię. A lekcja była jasna, choć bolesna. Nie przyszedłeś na ten świat, by zagubić się w kimś, ale by odnaleźć siebie w sobie. Ta prawda, gdy w końcu zostanie zaakceptowana, zmienia wszystko. Włączając w to, kogo przyciągniesz odtąd. Dojście do końca tego cyklu nie oznacza zapomnienia, ale transcendencji. A transcendencja to szlachetny czasownik. Oznacza wzniesienie się ponad, pójście dalej, przekształcenie bólu w mądrość, a więzienia w wolność. Wszechświat, który wcześniej wydawał się nieubłagany, rozdzielając cię z kimś, teraz okazuje współczucie, ujawniając dlaczego. Widzisz wyraźnie, że gdybyś pozostał z tą osobą, oddaliłbyś się jeszcze bardziej od tego, kim przyszedłeś, by być. Carl Jung mawiał, że to, co negujemy, nas podbija, a to, co akceptujemy, nas transformuje.
Zaprzeczanie, że ta relacja stała się toksyczna, że nie było już wzrostu, że miłość przekształciła się w przywiązanie lub emocjonalną zależność, to właśnie to, co przedłużyło twoje cierpienie. Ale teraz, akceptując, że wszystko miało swój czas, funkcję i koniec, uwalniasz się. Nie ma już urazy, jest uznanie. Przeszedłeś przez psychologiczny rytuał przejścia. Zanurzyłeś się w głębinach nieświadomości, zmierzyłeś się z cieniem, skonfrontowałeś z ego i wróciłeś na powierzchnię bardziej kompletny. I teraz, z zebranymi i zintegrowanymi fragmentami, nie musisz już szukać w drugim człowieku tego, co już w tobie istnieje. Stajesz się źródłem miłości, sensu, obecności. I ta wewnętrzna zmiana całkowicie zmienia twoje relacje ze światem. Pojawią się nowi ludzie, ale nie będziesz już gotów się w nich zatracić. Będziesz umiał powiedzieć nie z pewnością, bez poczucia winy. Będziesz umiał powiedzieć tak z świadomością, bez iluzji. Będziesz umiał być sam, nie czując się samotnym. Bo kto zna siebie, kto siebie akceptuje, kto siebie szanuje, nigdy nie jest naprawdę sam. Jest wewnętrzny spokój, który podtrzymuje. I nawet jeśli w pewnym momencie życie przyniesie ci nową miłość, będzie ona inna. Nie przez przypadek czy szczęście, ale dlatego, że ty będziesz inny. A ponieważ będziesz kompletny, nie przyciągniesz kogoś, kto ma cię uzupełnić, ale kogoś, kto ma iść obok. Już nie z braku, ale z pokrewieństwa dusz. Już nie z obawy przed samotnością, ale z radości z towarzystwa. Wszechświat wtedy nie będzie już musiał powtarzać sygnałów. Bo usłyszałeś, zrozumiałeś, urosłeś. A teraz, jeśli ktoś zapyta cię, co stało się z tamtą osobą, będziesz mógł powiedzieć ze spokojem: pomogła mi odnaleźć siebie i dlatego pozwoliłem jej odejść. Podróż, która wydawała się dotyczyć drugiego człowieka, przez cały czas dotyczyła ciebie. I w końcu rozumiesz, wszechświat nie chciał, żebyś skończył z tamtą osobą. Chciał, żebyś odrodził się po niej. Jeśli dotarłeś tutaj, być może już zauważyłeś. Drugi człowiek nigdy nie był problemem. Relacja nigdy nie była końcem. Była tylko sceną, na której musiałeś odnaleźć siebie. Nie jesteś karany za to, że kochasz za bardzo. Jesteś wzywany, by kochać we właściwym kierunku, do wewnątrz. Teraz napisz w komentarzach: zamykam cykl i wracam do siebie. I powiedz mi też, z jakiego miasta czytasz, bo ta podróż jest indywidualna, ale nigdy samotna.
Jeśli ten tekst nazwał coś, czego nawet nie wiedziałeś, że potrzebowało nazwania, podziel się nim z kimś, kto wciąż próbuje zrozumieć to, czego nie da się wyjaśnić. A jeśli chcesz kontynuować tę podróż ze mną, subskrybuj kanał. Tutaj nie uczymy się nikogo zapominać. Uczymy się pamiętać o sobie, bo w końcu wszechświat nie oddalał cię od kogoś. Prowadził cię z całą możliwą symboliczną miłością z powrotem do domu.